O, kim my jesteśmy? Moi drodzy, witam serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj jest to odcinek, gdzie mogę mówić tylko ale. Jezu, ja akurat jestem impostorem. A mogę mówić tylko ale. Ja... Najgorzej. Na, najgorzej. Najgorzej. O nie, nie mogę, czemu nie mogę kliknąć? Sabotaż? Nie mogę kliknąć, nie. Jezu, to jest najgorsze miejsce, nie wiem, będę czekał na kogoś w medbayu. Wszyscy są po lewej stronie. O. O kurde.
Poprosiłbym końcową lokalizację.
Kafeteria.
Ale.
Download robiłem w Weaponsach.
Ja byłem na prawo z Neonem, więc to nie on na pewno.
Ja nie mogę mówić, mówić ale.
Ja miałem-
Jest co to będzie za głupi odcinek.
Od samego początku, więc.
To jest dwóch impostorów, więc nigdy
Ja mogę kry- pokryć Szczypsona, bo się spotkaliśmy na dole tego.
Ja mogę pokryć Neona i...
ale ja ciebie nie mogę pokryć.
Wydaje mi się, że w tej rundzie tak szczerze nikt nikogo nie może pokryć, bo jest dwóch impostorów, więc
Tego powodu, Mogę.
A gdzie
A, racja.
Ja chciałbym coś powiedzieć.
Nie no, was na przykład można, bo was mijałem.
Znaczy,
Jeszcze raz gdzie?
Gdzie ciało, byku?
no na pewno e, było przy jakby tym takim do, e, jak się nazywa, elektryka.
Mogę tylko mówić ale, ja nie mogę.
Okej, dobra, y, Sytuacja wygląda tak, że były zamknięte drzwi przy komunikacji. Nie wiem, czy był zamknięty cały storage, ale wydaje mi się, że jak się zamyka storage'a, to cały się zamyka tam przy tych drzwiach do komunikacji.
Ja, wo- ja ogólnie nie będę się w ogóle odzywał.
Ja byłem za tymi drzwiami, bo byłem w komunikacji robić download i musiałem zrobić upload w adminie, później po tym downloadzie. No i chciałem wrócić do admina przez storage'a, drzwi były zamknięte, za drzwiami był byku. Minąłem byka, pobiegłem do góry i po chwili był report. Czyli wydaje mi się, że mogło być to tak, że byczek zabił Milki w storage'u na dole, zobaczył, że tam jestem i ze strachu postanowił zreportować.
Cały odcinek.
Znaczy, chciałem też e, nadmienić fakt, iż esz, aż, azalisz. Szedłem po pierwsze z góry, e, bo byłem, wa- miałem jakby lustrzane odbicie Szczypsona, w sensie poszedłem do e, admina, gdzie robiłem kartę i właśnie pierwsze te takie ściąganie. I potem właśnie wyświetliło mi się, że w komsach mam zrobić jakby drugą część. No i szedłem do komsów i no tam były zamknięte drzwi.
A drugą część jakiego tasku?
No i się- E, tego takiego ściągania, no, tak mi się wydaje przynajmniej, bo kazało mi iść do, taka strzałeczka kazała mi iść do komsów.
A w którym miejscu jest ciało?
E, przy jakby wejściu do elektryka, tam w tym korytarzu jakby, tam przy tym korytarzu. Przy elektryku.
Ja bym skipnął, z tego powodu, że nie mamy pewności, ale mam byczka na oku z tego powodu, że wydaje mi się, że storage był zamknięty i
Dobrze.
A gdzie reszta osób
był tylko on.
E, właśnie był i ten, dlatego nawróciłem.
Bo ja widziałem Łukasza, w tej- w tym killu Łukasza wyś- wydaje mi się, że mogę clearować, bo on był
Ja nic, ja, ja, ja nic nie mówię.
No ja bym znowu
Ale kto był, kto jeszcze nie zdradził swojej pozycji, gdzie, gdzie był?
No właśnie.
Ja byłem na wejściu do storage'a i mijałem Neona i Łukasza.
Nie, please, kurde, głosujcie.
Neon, gdzie
No, E, Nie z Kondim, tylko z
Na wejściu do storage'a z której strony?
Od prawej.
O, z prawej strony?
Od prawej ja siadłem od silców, tak, z prawej od silców.
To będzie głupio
Do storage'a
I były otwarte drzwi, nie były zamknięte.
odcinek, ja to widzę. Jeszcze z Dave'em impostorem.
Tak, na samym końcu skończyłem na wejściu do storage'a. I było otwarte, nic nie było tam zamknięte.
Nie, nie, bo to było wcześniej.
Dobra, dobra, By, oni by byli czyści wtedy, w takim razie zbiegali z góry z nawigacji.
A Łukasz? Aha, Łukasz tam był. Wojtek?
No, ja potwierdzam, że on zbiegał z nawigacji.
Był tam Łukasz i-
Bo jeszcze Wojtek i Dave, nie wiem w sumie gdzie byli.
Panie pytają się nic o mnie.
No ja mówiłem na samym początku,
A ty, Wojtek, gdzie byłeś?
Panie pytają się mnie, ja nic nie mówiłem w tej rundzie.
robiłem do, nad weaponsach.
Dave, ty gdzie?
Tam widziałem, jak Łukasz też robił i
Ja byłem u góry w kafeterii.
Paweł?
Ale.
Gdzie?
No jak, jak coś, to nie ufajcie nikomu w tej gierce. Jak jest dwóch impostorów, to nie warto.
Gdzie był Paweł?
Paweł, gdzie byłeś?
Gdzie był Paweł?
Ja nie odzywam.
Wcześniej tego nie robiłem, Neon.
Ja się nie odzywam.
<laughs>
<laughs>
Ja się nie odzywam.
Paweł, gdzie byłeś?
Ale.
Co?
Co?
Dobra, nagrywaj jakiś odcinek, gdzie tylko ale będzie mówił całą grę po prostu.
Aha, dobra.
sto procent, sto procent.
Aha.
Ci pisałem.
Ale, ale.
Jak, jak, jak go wywalimy, to koniec odcinka jest. Więc tym rozwiązanie.
<laughs> To trzeba na niego zagłosować.
Kurde, to jest głupie, że oni już wiedzą, jak ja film kręcę. Mhm.
O! O! Palion! Palion! Palion!
Co się stało?
Ja odpowiem za Pawła, ale
<laughs>
Coś się stało, Wojtek, nie ma
Co?
Ale Woj- Wojtek, co się stało?
killa.
Dobra, a więc było następująco. Wszedłem sobie do medbaya, zacząłem sobie fiolki wrzucać złe i nagle chcę wyjść i widzę zamknięte wrota. I tak mówię, co robić, o co chodzi? Nikt do mnie nie wchodzi, ale obawiałem się wenta. I stoję szybko przy wyjściu, czekam, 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 aż nagle widzę, znikąd pojawia się palion. W tym momencie otwierają się drzwi i ja biegnę i klikam emergency. Nie wiem, jakim cudem mnie nie zabił, to mnie zastanawia. Może miał jeszcze kill cooldowna, no ale tak było.
co masz, Paweł, na swoją obronę?
Ale, ale, mm, ale, ale, ale.
Ale, ale...
Ale, ale.
Ale, ale...
<laughs>
Fajnie.
Ale, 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 ale.
To by było na tyle. <laughs> Żegnaj się z widzami, ale tylko słowem ale, ale.
Do zobaczenia, ziomeczki, łapeczka w górę, subskrypcja.
Ale, ale, w tym odcinku zagramy jeszcze dwadzieścia pięć gierek. <laughs>
Ale, ale, co to to nie ale, ale.
Paweł, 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 zaalealuj na siebie, co?
Alaluj.
Hmm.
To i te ale, ale.
Ale, ale, pa.
To był Tojtek, ale, ale.
<laughs>
<laughs>
Oh man.
Trzymajcie się.
No i koniec odcinka, no.
<laughs> Moi drodzy, szczerze wam powiem, no nie pykło, ale będziemy pomagać teraz Dave'owi. Jezu, ja tak zrąbałem, ja w ogóle, no nie wiem, nie zwróciłem w ogóle uwagi na to, że ja mam kill cooldowna, kurde. No tak zrąbałem, że to było po prostu aż przy, przykro mi się to <laughs> patrzyło. Nie wiem. Smutno mi jest. <laughs> Co ja mam zrobić? No nie, nie mogę, nie mogę elektryka? Nie mogę zrobić na elektryku nic? Oj, oj, oj. Okej, okej. Ciemność. Dam im ciemność. Tylko oni są w elektryku, kurde. Ja mam plan. A co jak zamknę? Ciekawe, czy jak zamknę elektryka, czy będę mógł wyłączyć światła. Tego nie wiem. Tego niestety nie wiem i zaraz chcę się dowiedzieć.
No nie! Akurat teraz. <laughs> Akurat teraz dał Dave. O nie, ciało tu jest. Nie widzą tego ciała! Dlaczego nie głosują na te ciało? Co jest grane?
Ja byłem w reaktorze.
No.
Ej, ja byłem w adminie, robiłem dwa.
A Kondi, powiedz coś.
Jak to Dave wygra, to znaczy, że mówiąc ale,
No, no, no. No najpierw kto gdzie był.
Ja w adminie robiłem o dwa i
wygrałem.
Ja,
ktoś też był obok mnie.
Ja biegłem do admina.
Nie pamiętam kto.
Z kafeterii.
Wpisywałem, kończyłem wpisywać kodzik w O dwa i ktoś do mnie wbiegał.
ja byłem, tak. Ja byłem przy tobie.
A ja kończyłem wpisywać kodzik w adminie i ktoś obok mnie też był.
Ja zrobiłem taska w Medbayu i z Medbaya biegłem do admina.
Okej.
A Łukasz?
A ty Dave? Dave i Łukasz?
No ja...
Ja w O dwa byłem, wiesz? Z Packiem.
Kondi, ty byłeś ze mną, nie?
No tak, tylko
Jasno nie wiem.
Dzieje się.
Gdzie było ciało?
paliłeś. W adminie było i ty byczek obok niego przebiegłeś, ale albo nie widziałeś, albo ty to zrobiłeś i szybko pobie- podbiegłeś na kodzik, ale nie, nie jestem
Nie.
Ja?
pewny.
Ty byłeś ze mną, więc na pewno byś to zobaczył. Ale z,
No właśnie nie jestem
O
widziałem,
pewny, bo
kurde, dawaj Dave, dawaj Dave, dawaj Dave, dawaj Dave.
w sensie, to musiał leżeć gdzieś na dole admina, bo ja przebiegałem.
należało, no, no.
Please, please, please.
Znaczy mi się wydaje, że tego nie widziałeś, bo tak biegłeś tak normalnie. Biegliśmy razem.
Nie, nie, musiałbym obok niego przebiec i by mnie tepło tam do niego.
Ty na pewno nie jesteś.
W sensie by...
Łukasza widziałem.
Please win this.
Łukasz ze Szczypsonem był, y, Łukasz był zamknięty ze Szczypsonem i ze mną w storage'u i tam nikt nikogo nie zabijał.
Przyjaciele, w ogóle nagrywanie Among Us jest perfekcyjne.
To na pewno. I się otworzyły drzwi i Szczypson i Łukasz pobiegli do góry.
Siedzę sobie, gram z kumplami. Wam się podoba.
W kierunku admina.
Nie, na lewo wtedy chyba.
Rozmawiamy. Piękne.
Ze storage'a, więc y, ja bym obstawiał, że to jest Łukasz.
Tak, na lewo. No nie, no ja do reaktora... Co ty gadasz w ogóle?
Jak do reaktora, jak ze storage'a pobiegłeś do góry razem ze Szczypsonem.
No to dookoła poszedłem przez kafeterię pewnie już.
No, nie żyje, nie?
Ale na pewno bo w storage'u skończyłem.
W storage'u skończyłeś.
Nie, nie w storage'u, Jezu. Tam na lewo w reaktorze.
No, czyli jak biegłeś?
Ale ty w ogóle przekręciłeś, bo ja nie szedłem do góry, tylko ja szedłem na dół. Ja zrobiłem w y, Lower Engine i tam...
Dobra, ale Kondi, widziałeś coś na maksa podejrzanego?
Ale byłeś?
Bo jedyny taki podejrzana rzecz.
No właśnie, mówię ci, że tak.
Kiedy to się stało?
Na pewno byczka, byczek nie jest, go
Kiedy to się stało? Ważne.
Ale czemu na pewno?
clearuję.
Bo widziałeś go przecież, jak od ciała odbiegał, no to.
Biegłem z nim cały czas i minął to ciało i nie widział
Nie, no biegłem. Myśmy
Dawaj Dave,
tego.
od, od dołu biegli razem.
dawaj Dave, dawaj Dave.
Ja mam tylko jedno pytanie.
A bo mówię ci, że
Czekamy.
Kiedy była ta sytuacja, kiedy Szczypson i Łukasz poszli do góry? Jakoś długo po killu czy krótko?
no właśnie, no właśnie ze storage'a ja zdążyłem iść,
Ale ja nie, cof-, nie poszedłem do góry Kondi, bo ja się
bo szedłeś
No Dave na razie
cofnąłem na dół.
do góry ze
chyba jest czysty, w sensie nie podejrzewałem go w
Nie. Nie, nie, nie.
Szczypsonem chyba.
ogóle. Please, Dave, wygraj
Bo
Ja poszedłem, ja
to.
były drzwi zamknięte.
biegłem do góry, ale mi się myszka zrobiła na dole i poszedłem do Lower Engine, dopiero potem do reaktora.
Jeden na sześciu jest, kurde. Na pięciu, sorry, na pięciu.
Teraz mu wierzymy, no bo
Jeden na pięciu.
W Lower Engine była, była ta myszka do zrobienia.
to równie dobrze report, jak Łukasz mówi prawdę. A ty, Kondi, gdzie poszedłeś?
Liczę, że na pewno
Gdzie poszedłeś wtedy, jak były te drzwi zamknięte i się otworzyły?
e, jak były drzwi, drzwi zamknięte, to oni pobiegli do góry storage'em, a ja w lewo, w kierunku Lower Engine.
Tutaj.
Właśnie, do admina poszedłeś chyba.
No, admina?
Ale podobno pobiegł Łukasz.
Nie.
Nieprawda w końcu.
No.
No mówię ci, że Łukasz z Szczypsonem pobiegli do góry, a ja pobiegłem w lewo, w Lower Engine.
Nie, on kręci, bo ja nie szedłem do góry.
I tam spotkałem nawet Byczka i Byczek to potwierdzi i z Byczkiem biegłem już przez storage do admina i tam znaleźliśmy.
E, znaczy, rzeczywiście coś jest kwas między Kondim a Łukaszem, a rzeczywiście ja biegałem na tyle długo z Kondim, że raczej by mu się cooldown skończył i mógłby mnie zabić.
Ja daję Konrada.
Chyba że zabił, jak ja robiłem O dwa w adminie i od razu szybko zreportował.
Pogadajcie.
Nie, znaczy jakby ja ciebie na stówę clearuję.
Na pewno jest jeden impostor.
Ja do góry na pewno.
No ja nie, ja nie mam pojęcia, o co chodzi.
Oh man.
Jak to na mnie poszło w ogóle?
O. Ale jak skoro oni się czyścili obaj?
No właśnie, nie wiem. Jak oni myślą.
Kurde, on będzie musiał zabić tyle osób. Kartkówka z maty. Lecimy! Lecimy. Kurde, mogłem pozamykać to wszystko. Nie wiem, dlaczego tego nie zrobiłem. Ciach, wszystko zamknięte. Tojtek, Tojtek, weź idź stąd. Tojtek, idź stąd. No jak będzie chciał wychodzić, to mu zamknę to. O nie, dlaczego? Aha, bo światło tu jest. Jaju, ja, ja. Aha, czyli nie da się zamknąć. Przyps. Przyps totali przyps. <laughs> No, on jest zamknięty. <laughs> Ho, ho, ho. Czy ktoś tu jest? Nie no, on... O. Łukasz, ciekawe, czy Łukasz wszystko zrobił. O, nie zdążę! Ja nie mogę! Ale żebym to sknopersił. Kondi tu biegnie. Co ja teraz... O nie, wszystko jest teraz pozamykane. Gdzie jest Dave w ogóle? Ja chcę patrzeć, jak on gra. Poszukajmy Dave'a. Tu jest Dave. Tu jest Dave, okej. Jest sobie Dave. Jest sobie Dave. O, chciałem to zrobić. <laughs> Chciałem to zrobić. A nie, on to tutaj zrobił, dobra. O, działo tu jest, on, on zabił już, co? Lol. Nawet nie widziałem.
Znalazłem ciało w adminie.
Ale ogrywa, ogrywa.
No to, to musi być chyba Dave, bo Tojtek był na lewo i Kondi też.
Ja też byłem na lewo, ale mocno mnie obserwowałeś, Łukasz, bałem się przez chwilę.
No bo tam był Konrad na dole, ja się uciekałem przed.
Kurde. Nie, dlaczego już podejrzewałem Dave'a?
No ale mi się wydaje, że to może być Łukasz, tak szczerze.
Ale nie, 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 dobra, nie, nie ten, nie wysnuwajmy. Dlaczego Dave uważasz, Łukasz?
No właśnie.
No bo on był po prawo, a widziałem na kamerach y, po prawo byłeś i tak mi się wydaje.
No widziałeś, że tam byłem długą ilość czasu, skoro byłeś na tych kamerach.
Byłeś na kamerach?
Czekaj, na kamerach?
Byłem przez chwilę, tak.
Byłem na kamerach, to się świeciły, widziałem.
A
No ja wbiegałem do nawigacji, to się świeciły kamery, tak, to prawda.
Na
Dave, please.
Ja byłem całą grę z prawej strony.
Ja nie żyję, moi drodzy,
No.
A ciało gdzie było jeszcze raz?
ten challenge mi nie wyszedł. Bo oni od razu wiedzieli.
A
Może kto gdzie skończył? Ja skończyłem na O dwa.
Chociaż żeby to wygrane było.
Chciałem włączyć ten reaktor.
Ja znalazłem ciało w adminie.
Ja biegłem z Kondim górą.
ja stoi.
Do góry, ja na dół poszedłem, dołem, bo ja szukałem Kondiego.
A Łukasz?
Dołem poszedłem. Tam chyba przy storage'u gdzieś.
Ja, ja jedynie co mogę powiedzieć, w poprzedniej Łukasz był podejrzany i teraz miałem Łukasza, mijałem. Gdzie byłeś, Łukasz, w ogóle?
Na lewo, no my się mijaliśmy, bo ja się ciebie bałem. Tam przy...
No mijaliśmy się. Ale gdzie, gdzie skończyłeś?
No ja skończyłem pod jakby pod adminem przy storage'u tam w tym tunelu takim.
No, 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 bo tam biegłeś, zamknęły się drzwi w Lower Engine i tyle.
No i tam skończyłeś, jak tam było ciało?
Tam nie było ciała. Nie powiedziałem.
No ciało było w adminie, a ty skończyłeś koło admina w storage'u.
Kurde, please.
Było, ad...
Tak?
było ciało?
Nie no, jego nie było w adminie, on był mocno po lewej, nie?
Nie było ciała, nie było ciała.
Nie było ciała.
No w adminie.
No i...
A Łukasz, ja mogę powiedzieć, że Łukasz na jakieś dwadzieścia sekund przed końcem biegł w kierunku storage'a z Lower Engine'a.
Tak.
No, no biegnąłem, tak.
O.
No to skoro biegł z Lower Engine'a, to w sumie to nie, nie wskazuje aż tak na niego.
No.
Ale...
Mhm.
Kurczę.
A ty, Neon?
No chwila, jak biegł z Lower Engine'a, no to mógł zabić w adminie i cofnąć się
Jezus, dylemat, wygrajcie mi tą grę, please.
A
Dave,
ze storage'a,
zdążyłby,
please.
tak?
zdążyłby, bo...
Czekaj, Neon, co robiłeś?
Ja biegłem po, ostat- po ostatniego taska w Medbayu.
Ja od góry wszedłeś czy od dołu?
A który,
Jeszcze raz?
Od góry, od
którędy biegłeś?
Ja, Dave mi ciebie przycina, jak ty mówisz czasami.
którędy Sorry, sorry.
Ale skąd biegłeś do tego Medbaya, Neon?
Którędy wyszłeś?
I ja wyszedłem z Weaponsów, biegłem od razu do Medbaya, zrobić tam ostatniego taska i stamtąd poszedłem do admina, no i w adminie ciało.
A w jakim momencie skończyłeś biegnięcie do tego Medbaya?
Czyli od góry, no to byś minął.
W sensie, kiedy już był report?
W sensie?
No gdzie skończyłeś?
No przecież ja zrobiłem reporta.
A, no tak.
No to ja znalazłem to ciało, nie?
Jeśli biegłeś od góry, to minąłbyś się.
Znalazłeś ciało w adminie idąc do Medbaya?
Ja nie mogę, jaka dyskusja. Skończcie dyskusję,
Z weapon?
Nie, ja byłem najpierw w Medbayu, zrobiłem tam taska i z
głosujcie, bo już nie mam siły.
A.
Medbaya biegłem do admina.
W adminie jest ciało, tak?
No.
A Łukasz jest pod adminem.
No tak, no tak.
To mi się wydaje, że to akurat Łukasz.
Ja biegnąłem akurat w stronę tego, co pikało i nie...
To dajmy też to, że Łukasz jest drugą rundę podejrzany, nie?
No.
Tak jak Kondi mówi.
No ale Kondi kręci, bo Kondi w ogóle...
Gdzie kręcę?
Kondi... Kondi...
No albo Kondi, albo Łukasz, nie wiem, bo wtedy
Kręcę.
Nie wiem,
też jest
Kręci się.
nie wiem. Ja bym jeszcze Neona trochę
wtedy mieliśmy pewność w storage'u,
O, ale Dave
podejrzewał, nie?
e,
Ja bym trochę...
robi, dobra, dawaj Dave, dawaj.
czekajcie, jeszcze jedno powiem. E, w storage'u mieliśmy to, że w tamtej rundzie, czekaj Łukasz, ty i Kondi byliście podejrzani z tego względu, że jeden z was na pewno kłamie.
Nie, ja powiem tak. No.
I nie doszliśmy do względu, który no ja na Łukasza, no nie wiem.
Ja cały czas byłem z... W sumie nie wiem, ale... No.
Łukasza wywalili.
G G.
Ja. Dave to ugra, please, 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 please. Please, please, please. <laughs> Please. O, sabotagę z bomby? <laughs> Sabotagę? Co by tu pozamykać? Kafeterię se ciachniemy. Nie ma wyjścia z kafeterii. Nie ma wyjścia. Wszystko zamknięte. <laughs> Nie ma, nie... O kurde, taski zaraz się skończą. O nie. No i, ale Dave nie zdąży. Kurde, taski zaraz zrobią. Kurczaczki. Nie no, za dużo tu jest ludzi. O dwa by trzeba było kliknąć. Nie wiem co teraz. I co teraz? Kurde. I co teraz? Ja nie... Czekaj, czekaj. Ale Jezus, security jakbyśmy mogli zamknąć. To by było pięknie. O. O! Perfekcyjnie, Dave! Ale zrobione. Kurde, o dwa by teraz było trzeba kliknąć.
Dawaj, Dave.
No, znalazłem ciało. I to jest...
Kurde, jedno...
Powiedzcie swoje końcowe pozycje.
O kurde, Dave to może wygrać.
Admin.
Upper
Znaczy nie admin, tylko kamerę, kamerę, sorry.
A Dave?
Upper engine.
Lower engine?
Upper, upper, u góry.
Upper engine? Okej, no a skąd? Y...
Mogę, czekaj, nie mówisz ty, gdzie jest ciało, yy, tylko powiedz mi najpierw, yy, bo widziałem Dave'a przy reaktorze gdzieś na kamerkach na samym końcu.
Please, please, please.
Znaczy tak nie tak na koniec, ale nie był zamknięty z nami w tym pokoju i mógł biegać sobie.
Please, please, ja nie mogę.
No.
Mm. No nie byłem, nie, nie byłem zamknięty nigdzie.
Teraz trzeba strzelić w dobrą osobę, bo powiem tak, ja jestem czysty na sto procent, e, a widziałem, byłem zamknięty w e, security przez długi czas z Kondim i z Tojtkiem, no i razem wybiegliście z tego security, ja pobiegłem do góry, a wy we dwójkę w dół.
Please na Kondzia.
Ciało znalazłem w lower engine, więc bardziej podejrzany mi się tu wydaje Kondi, aczkolwiek Dave też był w okolicy, więc
Wie, ja, e, ja tylko powiem od siebie, że mi dalej nie daje spokoju to, że w tej pierwszej rundzie Kondi kłamał cały czas.
Kondi tak jest, please. Please. Please,
Albo Łukasz
I teraz, i
please,
kłamał, nie wiem, kto
teraz
please.
no wydaje mi się, że to jest
kłamał.
właśnie wiem,
Kondi właśnie przez to, nie? Bardziej też.
Bo przy storage'u to teraz nie doszliśmy do tego, kto kłamał w końcu w tej pierwszej rundzie.
Błagam. Błagam. Wygraj to, Dave.
i
A to
Wygram jako
właśnie teraz wam
było mega.
ale.
powiem, że od tego zależą los tej gry i mówię wam, i jeżeli ty, Dave, mnie atakujesz, to ja już tym bardziej jestem przekonany, że to jesteś ty, bo Neon zgłosił ciało i Neon był ze mną zamknięty razem z Tojtkiem, a Tojtek zginął i ja poszedłem do
Dawaj, Dave, dawaj, Dave, please.
No ale skoro poszedł w dół,
reaktora i tylko ciebie tam nie było.
Dawaj, Dave!
Tylko ciebie nie było.
Dawaj!
dobra, ale skoro poszedłeś z Tojtkiem w dół, tak jak no on mówi, no to dlaczego go nie mogłeś zabić?
Nie poszedłem w dół, poszedłem do reaktora.
Mnie nie było w ogóle z tamtej strony. No Neon
Powiem tak,
No właśnie, i
teraz powiedział, ale
no mi śmierdzi to, że Kondi wywaliłeś osobę, która była niewinna w sumie i dwa razy ją
zabiłeś Tojtka?
O.
no.
oskarżałeś. No i...
No nie no, ale nie wiadomo, bo jest dwóch impostorów, a na pewno Łukasz.
No tak, ale pierwszy impostor prawdopodobnie został już wy- wyrzucony, bo patrz, Tojtek nie był
Palion.
Przecież Paweł był pierwszym impostorem.
impostorem, czyli nie kłamał, a Paweł wyskoczył mu z wenta. Tojtek był przekonany święcie, że Paweł mu wyskoczył z wenta, więc Paweł musiał być pierwszym impostorem.
Właśnie. To nie był Łukasz.
Drugiego impostora no nie wyrzuciliśmy, więc to jesteś ty według mnie.
A, w tym sensie, no dobra, no, no to jest, to jest, to jest prawda, no czyli Palion, a Łukasz został niepotrzebnie wyrzucony.
Byłeś cały czas na Łukasza. A to ty byłeś na Łukasza cały czas najbardziej.
No byłem na Łukaszu i mogłem się pomylić, jak każdy.
Nie wiem. Dziwne. <sighs> Nie no, skoro jedynym naszym dowodem jest to, o czym mówisz ty, Neon, skoro
Ale ty byłeś jedyny, który teraz nie był zamknięty.
Please.
to jest jedyny dowód, no to
No ale nie głosuj jeszcze, czekaj. A Kondi, dlaczego Dave tobie śmierdzi? Masz jakiś ko ko jakikolwiek dowód na to?
No mam taki dowód, że skoro wiem, że ja nie jestem, wiem, że ciebie mijałem dużo razy i mnie nie zabiłeś i ty nie jesteś, to zostaje mi tylko Dave, szczególnie, że Dave był poza...
jakikolwiek, no właśnie, jakikolwiek dowód, no. Ale co to jest za alibi? Ale co to jest za alibi, że ty nie jesteś? Co to jest za alibi? Że ty nie jesteś, to ja To ale
No bo ja to wiem, no nieważne, ale no nieważne, ale mogę myśleć po tym, że ciebie nie było w tym zamknięciu i ty miałeś wtedy czas, żeby, kogo, żeby po wejściu się gdzieś ustawić, zabić Tojtka.
Jezus, wywalcie Kondzia, błagam.
Ale Ale z tego co rozumiem, ale Konrad, z tego co rozumiem, to po wyjściu z tego zamknięcia to ty pobiegłeś z Tojtkiem.
I później Neon je znalazł. Nie, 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 nie.
Mnie tam
Ja pobiegłem do reaktora, żeby zobaczyć coś tam ciało. Wróciłem na kamerki, bo był report.
Czekaj, Bartek jak było?
Błagam, chcę mieć wygraną tą gierkę.
No ja nie widziałem dokładnie, gdzie oni pobiegli, ale pobiegli razem w dół, a ja pobiegłem w górę. E, więc według mnie to jest Kondi.
Mało, mało czasu.
No jeżeli głosuję na złą osobę, to trudno, ale mam prawo się pomylić tutaj, bo to jest skomplikowana w sumie sytuacja.
Jest! Jest! Jest!
Szkoda, że Neon nie widziałeś.
Ale dzień szefa, ale dzień szefa, nie?
Jezus, łatwo.
No, piękny meczek.
No ładnie.
Boże.
Dobrze rozegrany.
Wiecie, gdzie ja w ogóle teraz skończyłem? W wencie.
No właśnie, bo ja...
<laughs>
Ha, ha, ha,
Dave,
No akurat ta
ha.
Dave, dzięki mi, że mi zrobiłeś odcinek.
ostatnia, ta ostatnia była trudna, no bo ja nie miałem ża- żadnych dowodów totalnie na Dave'a.
Dave mi zrobił odcinek.
Nie no, ja wiem, no to było ciężko.
Nie mogę.
Czyli ostatecznie Palion wygrałeś, czyli
Nie było żadnych dowodów na Dave'a.
Tylko
Wygrałem grę mówiąc
czyli...
szkoda, że nie widziałeś, że pobiegłem do reaktora, a nie
ale.
Jezu.
Stojtkiem, bo to mnie obciążyło bardzo, ja z nim nie pobiegłem w ogóle.
Jeszcze miałem takiego faila z Wojtkiem, w ogóle nie patrzyłem, że jest kill cooldown.
Nie. No.
<laughs> A ja tak już byłem totalnie, nie, zestresowany.
<laughs> Ja nie mogę.